Część. O tak. Dobra. Jak widzieliście, skończyłam na tym. I lecimy dalej. Ja nienawidzę niewidzialnych bloków. Albo się mi tym wierzyć. Albo subskrybujcie mój kanał! Oczywiście, bo to najlepszy kanał. Z grami chyba. Ale raczej tak. Nie no. Tam są kule Spike'a, to ja już to widzę. I ja chcę skina jakiegoś już użyć. Patrzcie. Pyk. Jakie to są piękne kwiatuszki teraz. Już widać. A tak to nie. Mortis! Czy się rusza, czy co? Czy ja tak szybko szłam? Nie. On tak szybko chodzi, serio? A w Brawlu tak szybko nie chodzi. Nie! Daleko. Nie, jestem już blisko. Hopam na kulki. Tun, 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 tun. Oh my god. Nie wiem. No może tak jest kamerka zawsze. O nie. Dlaczego to zrobiliście? What? Ja już tutaj jestem? Na różowo, na jaki kolor nie mam nic. Serio? Ja już serio już tu przyszłam? Ale ja kozak. Siema, Poco. <gasps> Teraz sobie biorę skina. Skilla. Ciesiarka Leona.
Dobra. Weźmę niebieski. Dobra, pobawię się trochę. Idę zobaczyć, co tam jest. Nie no, dobra, jak się wam się odcinek spodobał, subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapki w górę. Pa!